Dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o miłowaniu drugiego człowieka. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie. Co zatem zrobić, aby tak naprawdę potrafić kochać drugiego człowieka? Najlepsze, co możemy zrobić, nie tyle dla siebie, co przede wszystkim dla swojej rodziny, przyjaciół, współpracowników, to zbudować prawdziwą relację z Bogiem. Fundamentem do miłowania, czyli okazywania dobra drugiemu człowiekowi, jest żywa i szczera więź z Bogiem. Jeśli mamy wszystko poukładane w relacji z Bogiem, stawiamy Go na pierwszym miejscu, to będziemy potrafili stworzyć relację pełną miłości z ludźmi, z którymi żyjemy na co dzień. Nawet z tymi, z którymi jest nam nie po drodze. Będziemy potrafili okazywać im szacunek, nie będziemy obgadywać, krytykować. Cierpliwość, brak egoizmu, zrozumienie, serdeczność. Trudno wyzwolić z siebie własnymi siłami. Potrzebna jest więź z Chrystusem. Kto Jemu ufa, otrzymuje Ducha Świętego, który rozlewa w naszych sercach miłość. Pomaga ona uwolnić pokłady dobra, które są ukryte w każdym z nas. Dzisiejsze słowo mówi: miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga.
Ludzie, patrząc na nas, na to, jakie mamy podejście do nich, jak się do nich odnosimy, jak reagujemy w sytuacjach trudnych, wymagających naszego zaangażowania, wyrzeczenia, zadają sobie pytania. Dlaczego oni zachowują się tak, a nie inaczej? Skąd czerpią wzorce do takiej postawy? Właśnie ta codzienność, proza każdego dnia, jest najlepszym momentem dla nas do dawania świadectwa, że mamy prawdziwą relację z Bogiem. Jak dbać o tą relację? Przepis jest prosty. Kontakt ze Słowem Bożym, uczestnictwo w Eucharystii, stan łaski uświęcającej. Wydaje się niewiele, a tak naprawdę to niewiele może zdziałać bardzo wiele. I jeszcze jedna rzecz ważna. Pamiętajmy, aby ta relacja nie była tylko od święta, ale aby była naszą codziennością. Otwórzmy się zatem na relację z Bogiem i dbajmy o nią, a zobaczymy, że znajdziemy siłę i umiejętności do prawdziwego miłowania drugiego człowieka.